Dzisiaj na rzece Bystrzycy użyję zanęty Team Like Fine. Tu rozpinać?
Dalej, cofaj, cofaj.
Rozpinać tu?
Jeszcze.
Tutaj?
Tutaj. Pochwal się jako, żeś płoć pyknął. O koluniu. Piękności. Jak tam, zadowolony?
No.
No. No to dobra, wypinamy i łowimy, tak? No, zapowiada się fajnie. Drugie wstawienie jest płoć. No i zobaczymy, co dalej będzie. Jaki będzie wynik.
Siedzimy już półtorej godziny, ale tylko trzy rybki, dużo dokarmiamy i nic dalej. Ludzie też nic nie łowią.
No. Może bliżej południa będą brać, nie?
No.
W nocy było minus dwa stopnie. Może dlatego. Trudno powiedzieć.
Najlepiej to biorą tak wiosnę i w lato.
No, wiosna i lato. A dzisiaj jest który?
Chyba jest dwudziesty szósty.
Luty.
dwudziesty szósty luty.
No to, to na tą porę roku nie ma co wymagać od tych ryb.
No, to i tak dobrze, że jedna, że, że trzy wzięły.
No.
Bo w zimę to rzadko ryby biorą.
No, dokładnie.
Bardzo fajna jest ta rzeka, bo, bo można odpocząć sobie, połowić ryby.
No, dokładnie. I co później trzeba będzie chyba zrobić?
Wypuść.
Kiełbachę, nie?
No.
No.
Na ognisku.
No, pewnie, że trzeba zagrzać się od środka. Może jak się zagrzejemy, to i ryby później zaczną brać, nie?
No.
Jak tam?
Dobrze.
Dobrze?
Fajnie.
No to ciśnij. No, do przodu wyjedź trochę, bo ci ucieknie. No, poczekaj, poczekaj, powoli. Powoli. Płotka. Ładna. Dobra. Cofamy. Raz, dwa, raz, dwa. Tu możesz sobie nawet już wypiąć wcześniej. No i jest. Druga płoć chyba, tak?
No.
No, ale ładnie.
To już razem cztery ryby.
Wezmę ci ją. Może do ręki, bo zimno. No, ładnie.
Kończyłem właśnie łowienie. Trafiło się dużo płotek i dużo leszczy. Największy leszcz. Jeszcze taka ładna płoć.
I za dwie płocie złowiłeś takie duże, tak?
No.
Weź tą jedną płoć i drugą do ręki pokaż. Dwie ładne. Mhm. Piękne płocie.
Duże.
Mhm. Piękne rybki.
A to jest naj, najmniejsza.
Jak okazało się dzisiaj? No, malutka. I co powiesz?
Bardzo się cieszę, że tutaj przyjechałem i na pewno przyjadę parę razy.
Aha. A ogólnie jak te ryby? Mówiłeś tak, mówiłeś po gruncie, ale nie chciały brać po gruncie. Bardziej tak pięć centymetrów gdzieś nad dnem chyba, nie?
No, tak, tak, tak.
Mówiłeś. No, no ale fajne rybki. No. To kończymy.
Zawsze wszystkie rybki wypuszczam do wody i dlatego do mnie zawsze wracają.